Cześć, fajnie, że jesteś. Witam Cię na moim kanale pod tym samym tytułem, czyli Fajnie, że jesteś. Dzisiaj o empatii słów kilka. Słuchajcie, empatia jako budulec budowania bliskości, budowania relacji na zupełnie innym poziomie. Wychodzimy z założenia, że ja jestem ok. Taka, jaka jestem, z moimi wartościami jestem ok. Chociażby tylko z tego powodu, że jestem człowiekiem. I druga sprawa, wychodzę z takiego założenia, że Ty jesteś ok. Ty jesteś ok ze swoimi wartościami, z tym, jaki jesteś, jaka jesteś, jesteś ok. I na tym poziomie możemy się spotkać w empatii. Ja jestem ok, Ty jesteś ok. I od tego zaczynamy. Nie oceniam, nie wywyższam się, ale też się nie zaniżam. Tacy, jacy jesteśmy, jesteśmy ok. I o to chodzi, kochani, żeby dać przestrzeń sobie na to, żeby się wysłuchać. W uważności, w nieocenianiu. Bo zobaczcie, jak korci nas naprawdę często, kiedy na przykład jest jakaś sytuacja, dzwoni do nas przyjaciółka, skarży się na męża, na dziecko, na bałagan, na przepracowanie, mówi nam tyle rzeczy od razu. No i co, słuchamy jej? Od razu korci nas, żeby jej powiedzieć. Bardzo często. <laughs> Nie zawsze. Słuchaj, wiesz co, no ja na Twoim miejscu to bym nie przesadzała. Wiele matek ma taki problem, więc w ogóle się ogarnij, więc weź się w garść. Wiele kobiet chciałby mieć męża, Twój mąż jest spoko. Nie przesadzaj, jakby naprawdę nie masz na co narzekać. Zobacz, masz to, to i to i to. I my chcemy może poprawić jej humor, pokazać jej, że ma te wartości przy sobie, natomiast skutek jest zupełnie odwrotny. Słuchajcie, dajmy temu człowiekowi się wygadać z taką ciekawością, bez oceniania. Co ona chciała Ci powiedzieć? Chciała Ci powiedzieć o swoich potrzebach, nie? Chciała Ci powiedzieć o tym, jak się czuje w tej sytuacji, że jest zmęczona, narzeka na swojego męża, nie dogaduje się z dzieckiem, jest po prostu przemęczona. I taka też jest okej. Smutna jest okej. Rozdrażniona jest okej. Taka nieogarnięta jest okej. Jest okej. A Ty po prostu możesz jej towarzyszyć w tym, jaka ona teraz jest i co przeżywa. Jeśli jest smutna, daj jej na to przestrzeń. Możesz zapytać, co mogę dla Ciebie zrobić w tej sytuacji, ale nie radź. Słuchajcie, ciocia, dobra rada, to jest okropna sprawa. Korci nas, oczywiście, że nas korci, ale dajmy na to przestrzeń. Czyli kiedy następnym razem przydarzy się sytuacja, że ktoś chce Ci o czymś opowiedzieć, masz wybór.
Masz wybór, zatrzymaj się i zastanów się, może tym razem zrobię inaczej. Okej, 1500 razy wyrwałam się z czymś tam, więc teraz nie będę się gryzła w język, po prostu spróbuję inaczej. Zauważ tą sytuację, zauważ bodziec, zauważ, co się zadziało te 1500 razy i teraz spróbuj inaczej. Wysłuchaj, daj przestrzeń, spróbuj z ciekawością dowiedzieć się, co tak naprawdę słychać, co tak naprawdę się dzieje, co tak naprawdę się zadziało, że jest smutna, co się zadziało, że nie dogaduje się z dzieckiem. Może naprawdę, naprawdę po prostu chce się wygadać. I wtedy dajemy przestrzeń, żeby ten drugi ktoś dotarł do swoich emocji, dotarł do takich swoich prawdziwych potrzeb i pragnień. Przecież to jest cudowne. Fajnie byłoby mieć w swoim otoczeniu takiego empatę, drugiego empatę, z którym można by było ćwiczyć, bo faktycznie czasem jest tak, że próbujemy w ten sposób rozmawiać i drugi człowiek po prostu patrzy na nas jak na ufolutków, prawda? Więc no nie o to chodzi. Jestem ciekawa Twojej perspektywy. Opowiedz mi o tym. Opowiedz mi o tym, dlaczego chcesz mieszkać w Bieszczadach. Nie powiem Ci od razu, że to głupi pomysł i że mój wujek kiedyś miał też taki pomysł i naprawdę bardzo tego żałował. Ja będę ciekawa tego pomysłu. Opowiedz mi, jakie są Twoje pragnienia, jakie są Twoje potrzeby, jakie są Twoje marzenia. Co Ty w tym momencie o tym myślisz i co Ty w tym momencie czujesz. A jak czujesz się dzisiaj smutny, bądź smutny. Możesz być smutny, leżeć na podłodze i naprawdę taki też jesteś okej. Taki też jesteś wartościowy. Jak mówi moja ulubiona Brené Brown, empatia to świadomy wybór. Zastanów się, jak chcesz się zachować w tej sytuacji. Czy chcesz dowiedzieć się, o czym ta druga osoba myśli, jak widzi świat swoimi oczami. Tej sytuacji, którą ty, oczywiście, że tak, zrobiłabyś inaczej, ale ten ktoś chce inaczej i ma do tego prawo. Oczywiście, jeśli nie robi sobie albo tobie krzywdy, wszystko jest okej. Zobaczcie, jak my często po prostu chcemy załatwić sprawę, kiedy nasze dzieciaki mają jakąś okazję, święta, urodziny. My na przykład dzwonimy między sobą i pytamy się, hej, a co chce dostać twoja Zosia na gwiazdkę? Weź mi wyślij linka, tak? Czyli załatwić sprawę i pobiec dalej. Nie zatrzymamy się. A jakie ma zainteresowania? A dlaczego ją to interesuje? Kurczę, a opowiedz mi coś więcej. A może ja z nią pogadam? A co by ją uszczęśliwiło? Zatrzymać się na chwilę i zrobić taki naprawdę osobisty prezent.
My mamy taką tendencję do uszczęśliwiania na siłę, do dawania rad, do pocieszania, do zgadywania chociażby jak się czujesz. Po co to robisz? Jaka potrzeba za tym się kryje? Po co chcesz kogoś uszczęśliwiać? Może to mówi o tobie coś, tak? Jaka potrzeba u ciebie się odzywa? Chcesz się czuć potrzebna? Po co jesteś tym ratownikiem? Dlaczego tak się zachowujesz? I spróbuj inaczej. Spróbuj tym razem inaczej. Ja wiem, że nawyk jest silny, <laughs> ale tym razem zauważ ten schemacik, zauważ to, co się zadziewa i że już cię korci w tym momencie, tak? I pauza i zrób inaczej, zrób inaczej. I zmień ten tor komunikacji. Wprowadź nowy nawyk, a potem go ćwicz. W takiej uważności, w takiej troskliwości, w takiej miłości, też przede wszystkim do siebie, bo przecież to jest tak, że my nie jesteśmy wyrozumiali dla innych, my nie jesteśmy empatyczni, my nie jesteśmy cierpliwi i lecimy dalej, bo my też dla siebie nie jesteśmy właśnie tacy. Kiedy spadniesz z roweru, lecisz do apteki, weźmiesz sobie tu jakieś psik-psik, tutaj jakiś apap i następnego dnia do pracy, prawda? Ale gdybyśmy byli dla siebie dobrzy, troskliwi, no to tak naprawdę powinniśmy pójść do lekarza, powinniśmy się chwilę zastanowić, odpocząć, przebadać i dopiero pójść do pracy w pełni sił. A my biegniemy, biegniemy i dokąd my tak biegniemy? No i skoro siebie tak traktujemy, to gdy nasz kolega z pracy ma podobną sytuację i chce wziąć tydzień wolnego, no to jakby my parskamy i mówimy, kurczę, no ale weź się ogarnij, tak? Jakby no nie takie rzeczy. Nie przesadzaj, tak? Jakby to tylko wymówka. Bierz się do roboty, tak? Ciśnij. Więc jak sobie sami nie damy tej łagodności, to trudno jest oczekiwać, żeby ci inni dali nam łagodność. I my też nie umiemy dawać po prostu temu drugiemu człowiekowi. Ale w tym jest, kochani, taki sekret naprawdę bycia blisko. Bo empatia jest paliwem bliskości. I na tym skończę. Za dzisiaj dzięki, buziaki, fajnie, że jesteś.